Ja jestem Marcin i zapraszam was do kolejnego już odcinka z mojej, czy no, z pierwszego odcinka z mojej nowej serii Zagrajmy w Six Gun.
Jakby co, nie jest Marcin, tylko Kuba.
Haha.
A naprawdę to ziele.
Aha, i gra ze mną, gra ze mną na Rudy.
A Wolf. Rudy Wolf.
Ale nie, że grałem przez online, tylko że...
Ja nakręcam jakby teraz. Te, ja teraz trzęsę.
No. No. Choć mamy do, mamy do dupy kamerkę, no.
I będzie to... No...
O.
No, nie da się inaczej.
Musimy sobie kupić...
Musimy kupić, ściągnąć aplikację tam.
O, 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 shooting gallery to... Bo, aha, na ten, bo właśnie, bo e, dzisiaj tak kręciłem po mieście, nie?
Mm. Jakby co, jestem Rudy, on Kuba.
Patrz, Rudy, bo właśnie się szperałem, nie? Tutaj uwolniłem jakąś kobietę właśnie, nie? Tutaj jest jakiś gówniane, bez napisów.
No. Aha, zapomniałam wam powiedzieć, że ten sam filmik będzie nagrywany z innej, y, będzie też na moim koncie, tylko nagrywany z innej perspektywy.
Bum!
To nagrywa yy, siostra Azielego.
Czekaj, się da pływać?
Powiedz coś. Masz coś powiedzieć, albo gin.
Po co?
No już powiedziałaś.
No co za bug! Ja nie mogę pływać!
Bo nie umie pewnie.
No, się zezłościłem. Nawet do wody nie mogę szczelić. To chociaż idę do łódki. Łódka, łódka.
A na moim kanale yy, yy, będzie też Assassin, na Kuby też.
Ej, patrz!
Na moim będzie Call of Duty Ghost oczywiście.
No u mnie...
Mm.
Aha, i napiszcie w komentarzach, czy chcecie y, serię z G T A, bo mam G T A trójkę, G T A dwójkę, G T A jeden, który mi strasznie załura, ma za swojego kompa i G T A London tysiąc dziewięćset... O, dawaj konia, dawaj konia, dawaj konia!
Czekaj, pokażę, pokażę wam jakiego macie słabego, jaki ma słabego.
Konia dawaj!
Ma Windows osiem, ósemkę i jeszcze Lenovo.
A nie, to jest dobre, nie po prostu, no wiesz, za sobie komputer, jak, e, no bo, no bo jedynka jest stworzona...
No, cześć, jestem Rudy.
E, pokaż mi coś. Siemanio. Ej, pa!
Co on mu jest? Zabij go.
Jako... Jak ty możesz mówić?
Czemu w ogóle nie ucieka? Ta gra jest niedopracowana. Aha, z, y, dzisiaj że będziemy nagrywać z Blitz Bridge'a.
Jaki head?
Tylko że ostatnio miało być bez głosów i, i tak wyszło.
Aha, i właśnie, no, chciałem wrzucić taki odcinek siedemnastominutowy, no ale...
Ej!
E, chwileczkę, przepraszamy za takie usterki.
Usterki. Potrzymaj chwileczkę.
E, przepraszam.
Teraz naprawimy.
Ej, no kurde, zbagował mi się! Nie strzelaj! Nie strzelaj. No co za materialista! Wykorzystał mi całą kasę. I co? Chwilę słabe to.
Przepraszamy za te usterki na serio. Ale tam jakiś mafioza ale jechał. Tutaj następny jakiś idiota.
Czekaj, zaciął mi się.
Taki kretyn.
No telefonie!
Takie są iPhony.
Co iPhone?
Żartuję. Aha, mam dla was propozycję nie do odrzucenia.
Nie, tak, poproszę.
Nie kupujcie L G L pięć.
Bo on ma i mu się ciągle zacina.
Właśnie.
Mi też się coś zacina, ale to...
Nawet YouTube, YouTube yy, zabrania mi ten. Chciałem rzucić na publiczny, nie? No ale... Ten film nie będzie za długi, bo nie mogę, bo YouTube zabrania. Wrzuciłem siedemnastominutowy i pisało mi, że po prostu nie mogło być takie długie, nie? Mam do dupy kamerkę pewnie, no nie wiem, no.
Ech.
Dobra, przepraszam za tą długą przerwę, no ale coś się dzieje z kolegi telefon, no, Rudy telefonem, no.
Kurde.
Eee, dobra, czekaj, nieważne.
Dobra, to ja będę nagrywać, wiesz co? Chyba.
To ty nakręcaj moim, okej?
Mm-mm.
Choć oczywiście nakręcamy to na telefonach, nie? Jak ścięło. Aha, nie pytajcie mnie, czy mam to na płytę, bo tego nie mam. Zgrałem to na Windows osiem y, na sklepie, bo już jest taki. Czy to po prostu na sklepie Play, y, na, na Windows y, po prostu są, jest sklep, nie? Aha, i jak chciałem wam pokazać y, ten odcinek, ona tam właśnie taki tunel znalazłem.
Hmm.
Ten tunel prowadzi do tego pierwszego miasta, a ja jestem w drugim. No co za głupi konie. Ha, jak go rzuciłem. Mój koń. No problem. To kto, kto do mnie strzela? No, kurde, strzelają do mnie. Ja pierdzielę. Chcesz w ryja? Pytam się, czy chcesz w ryja? On ma dwa rewolwery. No problem. No life. Ty jesteś no life'em. Ja dostałem gdzieś piętnaście kasy. A mogę wziąć twoje rewolwery? Się pytam. Please, please.
No, to będę ci strzelać, ja coś, coś sobie porobię. Majka, weź podtrzymaj.
No Majka, nakręcaj. O tak. Majka, mo...
Muszę sobie coś...
A dobra, Natan daj.
Gry muszę... Czekaj, ja ci postrzelam, dobra?
Nie no dobra, Natan czekaj, no to.
Dobra.
Natan, no to... Yy...
Co?
Ma, ma, Majka, nakręcaj to dobrze, jasne? Co za obsrany pomnik. Chwileczkę. Co on trzyma? Za co on się tam... Za co on się trzyma?
Czekaj, czy on ma... A dobra, ma. Jakiego Maryja? Natan, patrz. Natan pajki... Natan, rudy, pajk... Ale ryj, ale masz ryjosa. Ale masz dziwną strzelbę. Ale kurde, jak się buguje. Nie wiem, skąd ten koń się tam wziął. Jedziemy konikiem. Wypierdzielajcie. Aha, yy, Ej, pa, Natan, gościu! Co za kretyn z tego idioty. Aha, coś wam pokażę. Patrzcie, co sobie kupiłem. E, napiszcie w komentarzach, czy e, nasz ludek ma wyglądać tak, czy w kapeluszu.
Jestem za best. Wiecie co?
Ja wybieram e, tak.
Ten odcinek będziecie może oglądać u Kuby, bo mi się coś zepsuło z telefonem i nie mogę w ogóle nagrywać.
Właśnie.
Będziecie może oglądać z Blitz Bridge przed chwilą, bo...
No. Albo z podróby takiego fajnego Minecrafta. E, e, o, zabijamy sobie barana. Nie, <laughs> zapomniałem, żeby zahamować. E, o. Tobie daruję życie, jasne. Co to za gówno? Ale to sek. Ha. Ale Maria. Ale pakie brzydki. Nie dość, pewnie go matka dobrze nie wychowała. Haja, da, da, da. A co ja chciałem kupić? A, no tak.
Dobra, zaraz będziemy, Kuba będzie nagrywać z tego.
A czekaj. Jest, jest, jest.
Bo weź nagrywaj może Blitz Bridge, bo mi się coś zacina ciągle. Muszę wszystko teraz sobie pousuwać albo powiększyć pamięć, bo nic nie mogę już robić.
Czekaj na to.
No ale jestem mistrzem Angry Birdsów. Goście, nie wiem czy wiecie, ale jestem mistrzem Angry Birdsów. Patrzcie, ile mam Angry Birdsów, widzicie to i wszystkie przeszedłem.
Witajcie ludziska, to moje miasto.
Sakura Town? Co to jest?
Siema Eniu, siema. Patrzcie, patrzcie jak podrywa laski. Dobra, wejście smoka zrobiłem. I patrzcie.
Będę później też zademonstrować, jak się podrywa.
Siema laska. Jaką ty masz ryja? Jakiego ty masz ryja? Jesteś taka brzydka. Czekaj, zrobię ci tatuaż. Na cysku. E?
Czekaj! To jesteś Mohikan jakiś.
Siema Enio, moi ziomkowie. Czekaj. <laughs> Mają to w dupie, że ja do nich strzelam.
Czekaj, gonimy ich.
A za nimi.
Bo mogę teraz pograć?
Mm, dobra.
Okej.
Teraz Rudy gra. Rudy ćpun gra.
Nieprawda, nie jestem. E, kto tak strzela tam?
Jaki się zła... Ej, patrz, tyranina na tam!
Rozwalamy ich.
Ej, lol, kurde, jakie obsrane miasto. Pełne się... Daj, daj, to nakręcę. Daj, ja to już będę nakręcę.
Okej, gramy. Mam nadzieję, że nikt już nic nie będzie strzelać. Chyba. Dobra, to trzymajcie się.
No to trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym już odcinku. Cześć!